Musimy dziś stać razem jako wszyscy Polacy, ponad partyjnymi podziałami, ale to nie oznacza, że nie będziemy patrzeć władzy na ręce. Wręcz przeciwnie. Dziś jest to ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Najpierw jedno jest pewne. Dziękujemy żołnierzom i wszystkim, którzy tej nocy stali na służbie. To oni byli tarczą Polski. Premier Tusk wystąpił dzisiaj w Sejmie bardzo politycznie, bardzo emocjonalnie, ale bez konkretów. Apel o zaprzestanie ataków to chyba raczej przesłanie do Giertycha i Sikorskiego. My oczekujemy szczegółów. Jakie działania podejmie rząd, jakie będą procedury bezpieczeństwa, jak będą chronieni Polacy. Ministerstwo Obrony Narodowej zaniechało modernizacji systemu Sky Control, który miał być fundamentem obrony powietrznej i przeciwdronowej. To był poważny błąd. A Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji ministra Kierwińskiego prawdopodobnie wycina z przetargu polską firmę produkującą skuteczne systemy antydronowe. Zamówienie wygląda tak, jakby skonstruowano je pod konkretną firmę z wiadomego kraju. Nie panikujmy, trzymajmy się faktów i czytajmy oficjalne komunikaty dowództwa operacyjnego. Polacy muszą znów czuć się bezpiecznie, muszą odzyskać poczucie bezpieczeństwa. Dziękujemy żołnierzom, bo to oni stanęli na wysokości zadania. Ale władza nie może nam mówić, że mamy przyzwyczajać się do życia w zagrożeniu. To jej obowiązek, aby zapewnić nam bezpieczeństwo.